Parapecie, czarny nie może odlecieć.
Tu jedno bardziej.
Czy tego chce Bóg?
Dawaj. Jak telefonu nie ruszałeś, to nie
Śmierci oblicza, złapany w zamkniętym rozdziale życia. Za tej tułaczki ucieka ustami, paciorki znikają między sinymi palcami. Ściskasz kurczowo różaniec wyprawy, procesja nieszczęść ciągnie się za plecami. Podróż po stacjach drogi krzyżowej, okaż pokorę, głowę posyp popiołem, wewnętrzna walka, monolog, nie dyskurs.
Jak trzeba, to nie wyjdzie. Jak trzeba, to nie wyjdzie.
Życie chce cię zabić, zepchnąć do Styksu. Twój telefon święta, też tak na to patrzę. Coraz mniej osób do przełamania się opłatkiem. Idąc przez deszcz przyciskasz do ust pięść. Przeszłość nie da się na trzeźwo znieść.
Ej, to w kadr nie weszło.
Chwila wahania, los bez litości.
Wszedłem.
Światło z zewnątrz nie obejmie wewnętrznych ciemności. Zginiesz, spacer po linie, w mroku potrzebny jest most nad rzeką kłopotów. Za oknem na parapecie czarny kruk nie może odlecieć. Czy tego chce Bóg? Zaglądasz mu w oczy, jak śmierci oblicza, złapany w zamkniętym rozdziale życia. Za oknem na parapecie czarny kruk nie może odlecieć. Czy tego chce Bóg? Zaglądasz mu w oczy, jak śmierci oblicza, złapany w zamkniętym rozdziale życia. Czy życie wypełnione na przemian grzechami i wyrzutami sumienia? Widok łez dziś potrafisz znieść, obok głosu bliskich osób przejść. Gdy twarz się wykrzywia, grymasu z ręki, a łzy torują drogę przez przymknięte powieki.
Teraz się wypierdolę i to.
Jesteś obok, ale odchodzisz jutro. Archanioł konający w porażkę studzi wódką. Dać czas czasowi, nic się nie zmienia.
Ja.
Prawdą staje się wykrakana przepowiednia. Powoli się żegnasz, to się nie zdarzy. Za młodo, z trumną ci nie do twarzy. Widzisz to na jawie, widzisz to we śnie. Demony, bestie, pod stopy patrzysz, czy ćwierci do śmierci. Krok od przepaści nad tobą sępy najgorszej maści. Za oknem na parapecie czarny kruk nie może odlecieć. Czy tego chce Bóg? Zaglądasz mu w oczy, jak śmierci oblicza, złapany w zamkniętym rozdziale życia. Za oknem na parapecie czarny kruk nie może odlecieć. Czy tego chce Bóg? Zaglądasz mu w oczy, jak śmierci oblicza, złapany w zamkniętym rozdziale życia. Życie jest krótkie, a śmierć długa. Błękit nieba tonie w wypłakanych strugach. Nieprzespane noce, noce zerwane. Ja tak jak ty, odłożę ten kamień, stąd pochodzimy. Nie ma ideałów, tu nawet święci spadają z piedestałów. Świat nas wypaczył, ciężko być sobą, jak kropla atramentu w szklance z wodą. Szukamy po omacku definicji męstwa, klęski uważamy za zwycięstwa. Los nas traktuje jak obcy drogą, a każdy błąd kosztuje orzeźwiająco drogo. I to, co widzisz w tych oczach, to strach, bo czas ucieka jak toksyczny piach. Brat, nie wiem, co przyjdzie, lecz wierzę, że ty się z tego wyrwiesz. Za oknem na parapecie czarny kruk nie może.
Ej, popraw to! Popraw! <coughs> Dobra, teraz kamera z tym. Chodź, chyba poprawimy. Zrobię to z kamerą. Znaczy coś innego zrobię, ale... Dobra. Lecimy. Lecimy.
Dajesz mleko. Mleczko. A ja wiem, że... Czekaj, bo powiem coś jeszcze.
Nie, nie, dobra, odsuń się.
Parkour! Parkour!
Lecimy. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. To nie koniec, państwo.
Wyglebiłeś się. To już był koniec. Dobra, czasem się wychodzi. Czasem mu wychodzi. Czasem tylko.
Rób spina. Rób, to ci niepotrzebne do spina. Rób. Rób.